Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Przeglądarkowa z powrotem w grze Rising Cities. Przepraszam od razu z was, przepraszam was od razu za moją chrypkę, ale jestem z lekka chora. E, zdaje się, że w moim mieście wybuchł jakiś pożar. Co mamy <clears throat> wyszkolić strażaków? Dobra, chyba już mamy strażaków. Punkty produkcyjne zużywają się na po- początku produkcji. Jeśli zrealizujesz zapotrzebowanie, otrzymasz dodatkowe surowce. Jeśli zaspokoisz potrzeby, y, otrzymasz P P i dodatkowe dochody najmu. <clears throat> Dobra. I cóż, start, rozpocznij produkcję. Dobra, otóż i mamy na, nasze zadania. Odebraliśmy nagrodę. Cóż tutaj? Rozbuduj ratusz. Hm. No, ale nie mogę na niego kliknąć. Dobra, mniejsza. Zbierz czynsz i co? Nie będę włączać trybu pełnego ekranu, to zrobię poza tym. A właśnie. Znajomi. Hm. Yy, przyjmij. Zaproś messages. Znajomi, dobra. Yy, przyjmij. Wielbiciel, spoko. Też może być. Frugowa, cześć. Miło mi cię przyjąć do znajomych. Rokik kropka p l też cześć. Witam. Dawid pięć pięć A też cześć. Zamość, super. Ktoś tu jeszcze grał? Jeden dzień, spoko. siedemnaście godzin, dobra. <clears throat> Czyli zaproszenia mam wszystkie przyjęte. Porządkujmy sobie tutaj. I zebrać czynsz trzeba. Kiedy ten czynsz się zbierze? Zaraz trzy minuty dopiero. <gasps> Straszne, a tu? Za dwadzieścia dziewięć sekund. Rozbudować ratusz. Osiągnij liczbę mieszkańców sto pięćdziesiąt, a mam czterdzieści dopiero. Ojej. <clears throat> Dobra, ilu tu ludzi mieszka? Czterech, tak? Nie mogę umieścić? Czemu? A mam zero tych, mam trzy. Hmm. Dobra, czemu nie mogę ten? Produkcja podstawowa zależy od poziomu energii twojego miasta. Efekt. Aha, wywiera wpływ na poziom energii. Dobra. A ile ja mam energii? Nie mam. Aha, tu jest dobra energia, okej. Dobra, wybudujemy kilka domków w takim razie.
Hopsa. Hopsa, ale też potrzebuję kilka tych domków. O tych właśnie. Tych. Hops, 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 hops. Start, start, start. Te niech się budują. O. I zebrałam czynsz, dostałam sto tych. Tylko teraz osiągnij liczbę mieszkańców sto pięćdziesiąt. Tu się robi problem właśnie. Mam dopiero czterdziestu mieszkańców. Okej, niech się wprowadzą robotnicy. Przyda się. A tu jeszcze ze dwadzieścia sekund trzeba poczekać. Dobra, aha, skąd pieniążki? Stąd, okej. A jak to jest słodkie, że oni... Dobra, to... Aha, to się, to się porządkuje już. Dobra. Zawiera tajemniczy budynek. dziesięć tysięcy potrzebuję, mam sto siedemdziesiąt raptem, czyli po rozbudowaniu tego miasta czeka mnie... Czeka mnie trochę charówki. Niech się wprowadzą robotnicy. A co? Potrzebowałabym jeszcze jakieś domki. A to na poziomie piątym, siódmym. Piąty, szósty nie ma. Siódmy, ósmy, dziewiąty. Tylko nie mam pozwolenia na budowę. Jak można ten? E, posiada określoną liczbę, tylko gdy masz odpowiednich zezwoleń, po umieszczeniu budynku tracisz jedno zezwolenie. Mm, dodatkowe zezwolenia możesz kupić w dzienniku architekta. Aha, czyli tu jest dziennik architekta, tak? A dwanaście M D, a ja mam jedenaście. No ale nawet jeśli, kurczę, nie będę się żyłować tylko po to i kupować w ogóle za realną kasę. Nie, niczego, bo po co mi to? Na co mi się to przyda? E, nie wiem, czy ostatnio podałam wam nika mojego w tej grze, żebyście mogli mnie dodać do znajomych, bo widzę, że ktoś tam już się wycwanił i chyba przeczytał stąd. Mój nick to myślnik, Miss Kremowka, myślnik. Także tak właśnie. Znajomi. W ogóle jak moi znajomi się miewają. Ładne poziomy macie, widzę. Szósty, nawet dziesiąty ktoś ma. Hmm, hmm, hmm. Od dwóch tygodni gra. Czyli widzę, że to nie moja zasługa, że gra, ale też miło. Na pewno zawsze miło. No, zbieramy pieniążki. Cholera, długo mi to zajmie. Wypadałoby w końcu awansować.
Dobra. Mamy surowce, mamy tu wszystko tego. Możemy zacząć budowę. Co tu jest masowa produkcja? Produkuj drewno. dziesięć razy muszę, czyli to też mi trochę zajmie. No i cóż, i myślę, że to, co słychać w naszym mieście w Rising Cities, to by było na tyle, bo oprócz zbierania czynszu, to nic więcej chwilowo zrobić tutaj nie możemy. Także w oczekiwaniu na premierę Sim City polecam bardzo Rising Cities. Jak zwykle link do rejestracji jest w opisie. Ja będę tutaj zaglądać, przyjmować zaproszenia do znajomych, będziemy się odwiedzać, sobie grać i tak dalej. Właściwie można odwiedzić czyjeś miasto? Nie można. Hmm, szkoda. Dobra. To ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem, w następnym przeglądarkowie, czy w następnym czymkolwiek. Trzymajcie się, pa pa!